To były duże badania prowadzone na 1500-osobowej grupie. One były prowadzone chyba w 2003 roku na populacji dorosłych, ale też ukierunkowane na sprawdzanie wykorzystania seksualnego w dzieciństwie. To z tego badania wynika, że 90% mężczyzn i 88% kobiet w ogóle nie zgłosiło i nigdy nie poszukiwało pomocy. Bardzo nieliczną grupę osób, którą udało się wyodrębnić w tym badaniu, to były osoby, które zdecydowały się o tym mówić w gabinetach terapeutycznych, czasami w gabinecie lekarskim w przypadku kobiet. To, co też w tym badaniu pana doktora Kiempowskiego bardzo wyraźnie się wyodrębniło, to to, że przemoc seksualna, której doświadczyli chłopcy, czyli wykorzystanie seksualne w młodym wieku u chłopców, częściej prowadzi do stosowania w dorosłym życiu agresji seksualnej. Tego nie widać u dziewczynek, które doświadczyły wykorzystania seksualnego. Mężczyźni, którzy mieli doświadczenie takiej przemocy seksualnej, najczęściej stosowali takie techniki regulowania jedzenia, skrajnie odchudzali się i stosowali różnego rodzaju autodestrukcję, łącznie z uzależnianiem się od narkotyków i łącznie z wchodzeniem na drogę tak zwanego łamania prawa poprzez jakieś drobne wykroczenia. W przypadku kobiet mamy tutaj ten niespecyficzny obszar zaburzeń jedzenia, natomiast zarówno w jednej i to w drugiej grupie mamy bardzo przesunięte zachowania seksualne, które są odroczone w czasie, czyli albo bardzo wcześnie zaczynamy prowadzić intensywne życie seksualne, albo bardzo, bardzo późno. Mamy bardzo rozbudowane aktywności takie autoerotyczne. I to, co też zostało wyodrębnione w tym badaniu doktora Kiempowskiego, to to, że w przypadku tych zachowań seksualnych rzadko kiedy osoby zwracały uwagę na stosowanie antykoncepcji, czyli to było wyraźnie było widać, że to jest odtwarzanie pewnego wzorca doświadczenia wykorzystania seksualnego, które te osoby już w dorosłym ciele przeprowadzały w swoich dorosłych relacjach interpersonalnych.